Krzysztof Słoma, zapraszam na P B na wizji. Niesamowita Maszyna dwa tysiące dwadzieścia pięć. Finał konkursu o indeks i pięć tysięcy złotych. trzydziestu dziewięciu laureatów konkursu o indeksy na Wydział Elektryczny lub Mechaniczny Politechniki Białostockiej. Finaliści konkursu o indeks Matematyka stosowana. Niesamowita maszyna zbudowana wyłącznie z materiałów z odzysku i wykorzystująca niezliczone prawa fizyki zapewniła uczennicom drugiej klasy pierwszego liceum ogólnokształcącego w Białymstoku pięć tysięcy złotych i indeksy na wybrane kierunki studiów.
Cieszę się niezmiernie, że ten konkurs cieszy się takim zainteresowaniem, że prace, które na niego wpływają, pochodzą nie tylko z województwa podlaskiego, ale także z całej Polski. To pokazuje, jaką marką jest to samo wydarzenie, ale przede wszystkim Politechnika Białostocka.
Jury miało jak zwykle ogromny problem, którą z wspaniałych konstrukcji, pełnych inwencji, pełnych nowatorskich rozwiązań wskazać jako tą najlepszą. Młodzi ludzie wykazali się naprawdę ogromną pasją, umiejętnościami technicznymi i rzeczywiście sprawdzili je tutaj w warunkach konkursowych.
Cieszy niezwykle zaangażowanie i pomysł młodzieży na tworzenie tak kreatywnych rozwiązań, chęć poświęcenia wolnego czasu na wykorzystanie ciekawych zjawisk mechanicznych, elektrycznych, które pozwolą przedstawić zjawisko, przedstawić pomysł albo kreatywną myśl w inżynierski sposób.
Wszędzie zastosowano wiele zjawisk fizycznych, które uruchamiały poszczególne elementy maszyn. Uczniowie wykazali się też umiejętnościami programowania systemów mikroprocesorowych, co zasługuje na wielkie słowa uznania.
Jestem pod ogromnym wrażeniem, ile pracy włożyli uczniowie szkół średnich w wykonanie swoich maszyn, wykorzystując różne zjawiska, trudniejsze lub prostsze elementy automatyki, druku trzy D, ile poświęcili też swojego zaangażowania i nauczyli się przy okazji.
Te pomysły są naprawdę bardzo dobre, oryginalne, a ten ogrom pracy, które uczniowie musieli włożyć, jest imponujący. A kiedy zobaczyłem dziewczęta, zespół dziewcząt, które same zrobiły swój pomysł i to jeszcze z liceum ogólnokształcącego, powiedziałem, szanuję to, podziwiam, największe możliwe punkty stawiam.
Bardzo się cieszymy, że wygrałyśmy, tyle pracy w tego włożyłyśmy. Teraz możemy się skupić na tym, żeby na przykład promować ten projekt innym uczniom, żeby też brali udział. Ja bym chciała pójść na pewno na Wydział Mechaniczny, bo bardzo mnie kręcą takie rzeczy, a dziewczyny by chciały na architekturę.
Zapraszamy na kolejną edycję konkursu Niesamowita Maszyna.
Konkurs El-Robo-Mech okazał się szczęśliwy dla trzydziestu dziewięciu laureatów. Za projekty swoich konstrukcji otrzymali symboliczne indeksy na Wydział Elektryczny lub Mechaniczny Politechniki Białostockiej. Dwa pierwsze miejsca w konkursie zajęli uczniowie Akademickiego Liceum Ogólnokształcącego Politechniki Białostockiej.
W dziesiątej edycji konkursu El-Robo-Mech wzięło udział szesnaście drużyn z dziesięciu szkół ponadpodstawowych. Uczniów, którzy prezentują województwo podlaskie, mazowieckie i podkarpackie. W sumie indeks uzyskało trzydzieści dziewięć osób. Pierwsze miejsce zajęła laska dla niewidomych innowacyjna, która ma wspomóc poruszanie się osób niewidomych po różnych obiektach. Drugie miejsce zajął skuter mini. Jest to bardzo fajna konstrukcja, która pozwala szybko się przemieszczać niewielkim kosztem. Trzecie miejsce zajął model wozu pancernego czołgu. Komisja bierze pod uwagę szczególnie innowacyjność projektów, czy te projekty są nowe, czy są funkcjonalne, jak są wykonane. Zapraszamy wszystkich młodych ludzi do jedenastej edycji, która odbędzie się za rok.
czterdzieści dwuosobowych zespołów spotkało się w finale konkursu o indeks Politechniki Białostockiej Matematyka stosowana. Uczniowie szkół ponadpodstawowych z całej Polski rywalizowali w zadaniach praktycznych przy siedmiu stanowiskach przygotowanych w nowoczesnych laboratoriach uczelni.
Mamy jubileuszową dziesiątą edycję konkursu Matematyka stosowana. Jest to konkurs ogólnopolski o indeks na dowolnie wybrany kierunek studiów prowadzonych przez Politechnikę Białostocką. Laureat sam wybiera, na jaki kierunek życzyłby sobie pójść. Do etapu drugiego przeszło czterdzieści dwie drużyny. Konkurs jest, jak sama nazwa wskazuje, tutaj mamy zastosowania matematyki. Uczestnicy drugiego etapu, finaliści, odwiedzają poszczególne wydziały Politechniki Białostockiej i rozwiązują na każdym stanowisku odpowiadającym danemu wydziałowi odpowiednie zadanie, które ma taki profil praktyczny.
Co na etapie przygotowań do konkursu bardzo dużo zadań udało nam się zrobić. Przygotowaliśmy się stricte do tego, co będzie i zdaje mi się, że dobrze pójdzie.
Gdyby się udało wygrać indeks, to myślę, że go wykorzystamy.
Pierwszy raz bierzemy udział w konkursie Matematyka stosowana i lekka trema jest, ale jesteśmy dobrej myśli. Brałyśmy udział w wykładach wszystkich trzech i rozwiązywałyśmy dużo zadań tam z bazy, która była przygotowana, więc myślę, że jesteśmy jak najbardziej dobrze przygotowane. Lubimy też matematykę bardzo, chcemy obie zdawać ją na rozszerzeniu, ale również miałyśmy dużo wsparcia, każda od swojej nauczycielki od matematyki. Gdyby nam się udało zdobyć indeks, jak najbardziej wykorzystamy szansę, jaką dostaniemy. No i zobaczymy się tutaj w przyszłym roku.
Jesteśmy ciekawi, jak funkcjonuje matematyka w zastosowaniu, dlatego wystartowaliśmy w tym konkursie, żeby poznać ją tak od kuchni.
Gdybyśmy wygrali indeks, bylibyśmy niezwykle szczęśliwi, bo to przepustka na studia na wspaniałą Politechnikę Białostocką.
Nowe laboratorium na Wydziale Elektrycznym Politechniki Białostockiej. Jarosław Kazberuk odwiedził Wydział Mechaniczny Politechniki Białostockiej. dwustu uczestników Międzynarodowego Turnieju Robotów w Politechnice Białostockiej. Politechnika Białostocka otworzyła na Wydziale Elektrycznym Laboratorium Przemysłowej Autonomizacji i Cyfrowej Produkcji. To będzie miejsce zajęć studentów w kierunku cyfryzacja przemysłu, nauki, umiejętności przydatnych w przemyśle cztery zero i przestrzeń do pracy dla studenckich kół naukowych.
Kształcenie studentów na kierunku cyfryzacja przemysłu wymaga stosowania nowoczesnych narzędzi. Te narzędzia w głównej mierze opierają się o nowoczesne oprogramowanie, które umożliwia nam przeprowadzanie różnego rodzaju analiz na potrzeby budowania nowych systemów, których potrzebuje dzisiejszy przemysł.
Jest to laboratorium przeznaczone głównie do e, potrzeb dydaktycznych e, nowego kierunku cyfryzacja przemysłu. Jest to laboratorium, które zostało wyposażone w najnowszej generacji sprzęt komputerowy. To jest komputery wyposażone w dwudziestordzeniowe procesory oraz karty graficzne typu R T X oraz Quadro. Ten sprzęt będzie przeznaczony dla studentów, którzy będą mogli pracować z specjalistycznym oprogramowaniem typu AutoCAD, typu SolidWorks, ale również przemysłowymi oprogramowaniami typu RobotDK czy Factory kropka I O.
Przykładami aplikacji, które można tutaj budować, są między innymi cyfrowe fabryki, budowanie oprogramowania dla sterowników P L C, budowania oprogramowania dla robotów mobilnych, które wspierane są przez systemy sztucznej inteligencji, autonomii oraz aplikacje chmurowe. Ułożyliśmy dużo pracy po to, żeby zbudować nowoczesne laboratorium, w którym będziemy kształcić nowych, potrzebnych dla przemysłu, dla całej Polski inżynierów.
Uważam, że takie nowoczesne laboratoria bardzo pomagają w szkoleniu. Myślę, że są na równi z praktykami zawodowymi, ponieważ tutaj możemy pod okiem profesjonalistów szkolić się.
Laboratoria tutaj są bardzo fascynujące, bardzo dużo wiedzy mi y, przyswajam przez nie oraz lubię te praktyczne zajęcia laboratoryjne.
Przemysł cztery zero wymaga wykorzystania najprzeróżniejszych technik i wyjściem naprzeciw tym potrzebom jest kierunek, który został uruchomiony na Wydziale Elektrycznym, czyli cyfryzacja przemysłu.
Jarosław Kazberuk, legenda rajdu Dakar, odwiedził Wydział Mechaniczny Politechniki Białostockiej i znów jest ambasadorem zespołu Cerber Motorsport, konstruktorów hybrydowego bolidu klasy Formuła Student C M S zero dziewięć.
Tutaj macie akurat fajne miejsce, można powiedzieć, że taki garaż doświadczalny, w którym się buduje auta i, te, i, i trzeba je testować, testować i sprawdzać za każdym razem, czy auto jest stabilne, czy rozwiązania, które zastosowano, są. Jest to przygoda, która w rajdach istnieje, adrenalina, która tak naprawdę podtrzymuje nas przy życiu. Jest to taka szczepionka, którą się dostaje przy pierwszym rajdzie Dakar na przykład i już kończy się pierwszy i trzeba, już myśli się o tym, żeby pojechać na kolejny i kolejny. No ja patrzę też na swoich kolegów, którzy są ode mnie wiele lat starsi i dalej się ścigają z powodzeniem, wygrywają eliminację Pucharu Świata, Mistrzostw Świata, czy też Rajd Dakar, więc myślę, że to jeszcze ta moja kariera jest w połowie.
Takie spotkanie może stanowić dobrą inspirację, e, ponieważ spotykamy się z prawdziwym profesjonalistą z ogromnym doświadczeniem, e, więc e, również możemy po prostu dowiedzieć się doświadczenia sporo.
Dwie godziny spotkania, mnóstwo historii, ale tak naprawdę jest to tylko dosłownie część jego kariery i mamy nadzieję, że, że po kolejnym rajdzie Dakar, który zapowiedział nam, że weźmie w nim udział, znów do nas przyjedzie i, i że będziemy mogli jeszcze porozmawiać z tak ciekawą osobistością.
Niemal dwustu uczestników z Polski i Litwy zaprezentowało swoje konstrukcje robotyczne na międzynarodowym turnieju robotów EastROBO dwa tysiące dwadzieścia pięć w Politechnice Białostockiej. Zawody są jedną z największych tego typu imprez w północno-wschodniej Polsce.
Organizujemy międzynarodowe zawody EastROBO, w których bierze udział ponad dwieście uczestników, w tym znalazło się około dwustu y, też robotów i ponad osiemdziesiąt osiem drużyn.
Będą konkurować ze sobą różne roboty w konkurencjach Line Follower, Sumo, również w wariantach z Lego oraz kategoria Freestyle. W zawodach sumo roboty konkurują między sobą, kto kogo zepchnie z ringu, natomiast w zawodach Line Follower wygrywa ta osoba, która szybciej przejedzie daną nitkę toru, która jest na bieżąco przed każdą konkurencją wyklejana.
Przyjechałem tutaj z grupą podopiecznych, z kołem robotyki z pierwszego liceum w Gdańsku. Też budują roboty. Tutaj staramy się w nich krzewić właśnie pasję do robotyki, do budowania i do konkurencji w zawodach, w zasadach fair play. Będę brał udział w kategorii Line Follower z tym robotem. Nazywa się Follow Liner. Sam robot ma już trzy lata, więc jest trochę stary. Jest to mój pierwszy line follower. Jakoś mam cały czas zbudować nowego, ale z tym się nie mogę rozstać.
Mam na imię Marcel, yy, na nazwisko mam Zatka. Startuję po raz trzeci w zawodach informatyki i robotyki. Mam dziesięć lat. Buduję roboty już trzy lata. Ten robot jest od kategorii mini sumo i się nazywa O D jeden, a ten jest od sumo i nazywa się O D dwa. Najbardziej w budowie robotów lubię startowanie w konkurencjach.
Wygraliśmy zawody w kategorii freestyle. Bardzo się z tego powodu cieszymy i jesteśmy bardzo zadowoleni.
Bardzo się cieszę, że mogę być częścią tego wydarzenia i cieszę się, że miałam okazję uczestniczyć w czymś takim.
osiemnaście prac studentów architektury walczyło o nagrody finansowe w specjalnym konkursie. Tradycyjna parada studentów rozpoczęła Juwenalia Białystok dwa tysiące dwadzieścia pięć. Nieodpłatne porady psychologiczne dla osób w trudnej sytuacji osobistej. Jak odnowić i rozbudować zabytkowy budynek w centrum Białegostoku z poszanowaniem historii? Takie zadanie postawiła przed studentami piątego semestru kierunku architektura na Wydziale Architektury Politechniki Białostockiej firma Łukanowa Construction. Autorzy najlepszych pomysłów dostali wartościowe nagrody.
Mamy centrum Białegostoku, bardzo znaczący obiekt, stara ceglana architektura byłej szkoły żydowskiej. Studenci zajęli się właśnie projektem, który by przywrócił życie, który by w nowy sposób spojrzał na tą tkankę historycznej architektury Białegostoku.
Szukaliśmy pracy, która w ciekawy, interesujący sposób będzie nawiązywać do istniejącego budynku, nawiąże dialog. Widać, że można to zrobić na wiele sposobów. Część prac nawiązała poprzez rozwiązania bardzo skromne, używając ograniczonych środków wyrazu, a jednocześnie eleganckie, spójne, a w lekkości nowoczesne. Część prac postawiła na kontrast, na zaznaczenie niezależności budynku nowego. I te dwa rozwiązania wydały nam się bardzo interesujące i doceniliśmy zarówno jedne, jak i drugie.
Uważałam, że trzeba dawać młodemu pokoleniu możliwości i dawać taką inspirację, żeby oni uczestniczyli w tych procesach, procesach tworzenia miasta, bo wielu z nich urodzili się na Podlasiu i wielu z nich chciałoby zamieszkać przez resztę swojego życia.
Zaprojektowaliśmy nową bryłę budynku przy starej szkole Tarbut. Chcieliśmy, aby nowa bryła była tłem dla zabytkowej zabudowy, która przetrwała mimo wielu przeszkód. Stworzyliśmy ryzalit, który w swym kształcie nawiązuje do zadaszenia we frontowej ścianie budynku. W części parteru stworzyliśmy część, przestrzeń kawiarnianą, która ma zachęcać ludzi do odwiedzania tego miejsca i podziwiania starej zabytkowej zabudowy.
Zaprojektowaliśmy również koncepcję na zagospodarowanie terenu przed budynkiem, którą chcieliśmy, żeby wpisywała się w, właśnie w lokalną urbanistykę, również z nawiązaniem do naszego budynku.
Jestem zachwycona. Bardzo podoba mi się przede wszystkim to, że praca była w zespołach, to jest jeden atut, to jest zawsze wymiana zdań i dialog. Druga rzecz, ja jestem zachwycona przede wszystkim solidnością tych prac. Rzeczywiście jest wiele ciekawych pomysłów. Bardzo chcielibyśmy zrobić szkołę prywatną, natomiast w ogóle przeznaczenie tego budynku to jest oświata, ale moim zdaniem oświata to jest również centra twórcze, centra kultury, galerie sztuki, pewne miejsce spotkań wielopokoleniowych, tak żeby moglibyśmy spędzać nasze deszczowe wieczory nie siedząc w domu, a wychodząc w to miejsce, gdzie potrafimy spotkać swoich sprzymierzeńców albo zacząć jakiś dialog, albo nauczyć się czegoś.
Przekazanie symbolicznych kluczy do bram miasta rozpoczęło paradę studentów, która z rynku Kościuszki wyruszyła na kampus Politechniki Białostockiej. Tak rozpoczęły się oficjalnie największe w regionie Dni Kultury Studenckiej Juwenalia Białystok dwa tysiące dwadzieścia pięć. To wspólne dzieło samorządu studentów Politechniki Białostockiej i Stowarzyszenia Absolwentów Politechniki Białostockiej.
Klucz już prawie w rękach studentów. Na kampusie Politechniki Białostockiej wyrosło już miasteczko akademickie, zatem nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy rozpoczęli juwenalia, czyli integrację środowiska akademickiego ze środowiskiem całego regionu. Zapraszam wszystkich na kampus Politechniki Białostockiej.
Używajcie tej władzy w sposób mądry. Ten klucz ma symbolizować to, że za kilka czy za kilkanaście lat to wy przejmiecie odpowiedzialność za to miasto, a wy przejmiecie odpowiedzialność za ten kraj. Dobrze się do tego przygotujcie, a na razie dobrej zabawy. Karolina?
Wielkie brawa! Kino dla fotoreporterów oczywiście, oficjalne przekazanie kluczy do miasta dla samorządu studentów.
W Politechnice Białostockiej każdy student i pracownik mogą skorzystać z nieodpłatnych porad psychologicznych. Punkt wsparcia mieści się w budynku ogólnotechnicznym. Wystarczy umówić się na konsultację.
W Biurze do Spraw Osób z Niepełnosprawnościami Politechniki Białostockiej udzielam porad psychologicznych dla osób będących w trudnej sytuacji osobistej i dla tych, którzy są ze szczególnymi potrzebami. Nasza pomoc skierowana jest do osób wymagających dodatkowego wsparcia i rozwiązań, które umożliwiają równoprawne uczestnictwo w życiu społecznym, a także tym osobom, które przeżywają kryzys zdrowia psychicznego lub po prostu szukają konsultacji psychologicznej. Indywidualne konsultacje trwają około pięćdziesiąt minut i można je przeprowadzić w różnych formach, na przykład stacjonarnie, czyli jest to spotkanie osobiste, mailowo lub telefonicznie. Aktualnie nasz punkt wsparcia mieści się w budynku ogólnotechnicznym Politechniki Białostockiej. Jest to pokój B trzynaście w Łączniku, tuż przy Akademickim Liceum Ogólnokształcącym Politechniki Białostockiej. Aby umówić się na konsultację, prosimy o kontakt poprzez wysłanie wiadomości mailowej na adres m kropka narewska małpa p b kropka edu kropka p l lub telefonicznie, dzwoniąc bądź wysyłając wiadomość S M S pod numer siedem dziewięć siedem pięćset dwadzieścia sześćset siedemdziesiąt. Wsparcie skierowane jest do pracowników i studentów Politechniki Białostockiej. Udzielane jest w każdy wtorek, środę i czwartek w godzinach szesnasta dziewiętnasta. Więcej informacji dotyczących porad i wsparcia psychologicznego można znaleźć na stronie Politechniki Białostockiej i na stronie Biura do Spraw Osób z Niepełnosprawnościami. Serdecznie zapraszam do nas.
Oglądali Państwo program P B na wizji. Do zobaczenia, Krzysztof Słoma.